Poseł Krzysztof Śmiszek staje w obronie Wydziału Pracy Sądu Rejonowego w Wałbrzychu i w przeciwieństwie do posłów Koalicji Obywatelskiej twierdzi, że da się go jeszcze uratować. Przypomnijmy, że podjęto decyzję, by wydział przenieść do Świdnicy. Oznacza to utrudnienia dla wszystkich, którzy dochodzą swoich praw pracowniczych. Wniosek o likwidację wydziału złożyła prezes Sądu Rejonowego w Wałbrzychu. Pomimo licznych protestów Zbigniew Ziobro wydał rozporządzenie likwidujące wydział. Wałbrzych nie jest jedynym miastem, gdzie doszło do takiej sytuacji. Podczas ostatniej konferencji posłowie Koalicji Obywatelskiej stwierdzili, że klamka zapadła i wydziału nie da się już uratować.
Pisaliśmy pismo do Ministerstwa Sprawiedliwości i odpowiedzieli nam, że oni już w tej chwili tego nie mogą wstrzymać. Myśmy żądali przywrócenia Sądu Pracy do Wałbrzycha. Niestety machina ruszyła. I machina ruszyła na wniosek prezes Sądu Rejonowego.
Krzysztof Śmiszek twierdzi, że jest jeszcze szansa i też zamierza napisać list do ministra sprawiedliwości.
To, z czym mamy do czynienia tutaj w Wałbrzychu, to jest barbarzyńskie odcinanie tlenu takim miastom właśnie jak Wałbrzych. Likwidacja sądu pracy jest ciosem dla lokalnych pracowników. Dziesiątki tysięcy ludzi mogły jeszcze do niedawna korzystać z tego sądu pracy. W tym sądzie pracy decydowały się ważne sprawy, ważne konflikty zyskiwały rozwiązanie. Konflikty, spory o zapłatę, o godziny nadliczbowe, o nielegalne zwalnianie z pracy, mnóstwo wszystkich spraw, które w sądzie pracy się rozwiązuje. I co się wydarzyło? Po cichu, bez konsultacji społecznych, bez żadnego powiadomienia lokalnej społeczności, a na kilka dni przed wyciekły informacje, że Sąd Pracy w Wałbrzychu zostanie zlikwidowany.
O pomoc poprosili posła członkowie OPZZ Solidarność.
Kilkanaście lat temu nastąpiła dzika restrukturyzacja przemysłu w mieście Wałbrzychu i jego okolicach i wiele spraw pracowniczych jest załatwione w tymże Wydziale Pracy. Uważam za niemoralne i aspołeczne działanie pana ministra Ziobry w rejonie naszego miasta Wałbrzycha.
Krzysztof Śmiszek nazywa sytuację odcinaniem tlenu.
I co robi Prawo i Sprawiedliwość? Robi dokładnie to samo. Odcina tlen takim miejscowościom, takim miastom jak Wałbrzych. Krok po kroku, metodą salami odcina kolejne ważne, czy likwiduje kolejne ważne instytucje dla życia lokalnej społeczności. Jako poseł na Sejm Ziemi Dolnośląskiej wystąpię do ministra sprawiedliwości o Jak najszybszą zmianę tej decyzji. Jako wiceprzewodniczący Parlamentarnego Zespołu Dolnośląskiego zwołam specjalne posiedzenie naszego zespołu, na które zaproszę zarówno przedstawicieli wałbrzyskiego OPZZ-u, jak i ministra sprawiedliwości, żeby powiedział tym ludziom tutaj prosto w oczy, jakie były powody likwidacji tego sądu, jakie były powody odbierania im podstawowego prawa, jakim jest prawo do sądu i prawo do obrony przed nieuczciwymi praktykami pracodawców.